Witajcie, moi kochani. Donald Tusk przez lata nauczył się jednego: jak mówić wiele, nie mówiąc nic. Jego polityka to sztuka niedopowiedzeń, pozorów i uników. Teraz jednak przyszło mu zmierzyć się z sytuacją, w której każde słowo i każde milczenie mają wagę ołowiu. Sprawa notatki ze spotkania z Olafem Scholzem nie jest tylko kolejnym epizodem w europejskiej dyplomatycznej grze. To test prawdomówności, test odwagi i być może ostatni test wiarygodności premiera, który jeszcze niedawno obiecywał powrót do prawdy w życiu publicznym. Od miesięcy Tusk unika odpowiedzi na proste pytanie: czy zgodził się na relokację migrantów do Polski? Tusk twierdzi, że to się nie stanie. Unia, że jest to opóźnione, a były kanclerz Niemiec Olaf Scholz stwierdził publicznie, że relokacja nastąpi i Tusk się na nią zgodził. Jeśli więc Scholz mówi prawdę, oznacza to, że premier Polski w cztery oczy przytaknął Berlinowi, a następnie przed kamerami próbował wmówić Polakom coś zupełnie innego. Jeśli natomiast Scholz kłamie, dlaczego Tusk nie pokaże notatki z rozmowy, która mogłaby go oczyścić z zarzutów? Zamiast tego woli chować się za zasłoną milczenia. W polityce takie milczenie bywa bardziej wymowne niż najgłośniejsze oświadczenia. Do ujawnienia tej notatki wzywał premiera jakiś czas temu Karol Nawrocki.
Kanclerz Niemiec Olaf Scholz ujawnił, że wydalenia migrantów z Niemiec do Polski są zgodne z prawem i że ustalił to w rozmowie z Donaldem Tuskiem. Panie Tusk, czy rozmawiał pan z Olafem Scholzem, zgadzając się na przyjmowanie ich nielegalnych migrantów? Tak twierdzi niemiecki kanclerz. Polacy muszą poznać prawdę. Proszę natychmiast ujawnić notatkę z tej rozmowy z jej pełną treścią. Nigdy nie pozwolę na zniszczenie bezpieczeństwa Polski w imię niemieckich interesów.
Donald Tusk zbudował swoją karierę na wizerunku człowieka Zachodu, europejskiego polityka, który rozumie unijne mechanizmy i potrafi dogadywać się z największymi. Ale w tym wizerunku coraz więcej rys. Bo o ile w Brukseli uchodził za przewidywalnego i lojalnego wobec elit, o tyle w Warszawie coraz częściej postrzegany jest jako człowiek, który nie ma odwagi stanąć po stronie własnego narodu. Jego obietnica transparentności okazała się pustym hasłem. Oto mamy sytuację, w której premier mógłby jednym ruchem rozwiać wątpliwości, ujawniając notatkę ze spotkania z Scholzem. Nie robi tego. Dlaczego? Bo prawda mogłaby pogrzebać jego polityczną przyszłość. Gdyby Polacy zobaczyli czarno na białym, że ich premier zgodził się na mechanizm relokacji migrantów, wbrew wcześniejszym deklaracjom, zaufanie do Tuska ległoby w gruzach. Zastanawia też dziwne zachowanie Komisji Europejskiej. Po liście prezydenta Karola Nawrockiego, który wyraził stanowczy sprzeciw wobec relokacji migrantów, Bruksela nagle ogłosiła, że odracza stosowanie paktu migracyjnego wobec Polski. Przypadek? Mało prawdopodobne.
Bardziej prawdopodobne, że unijne elity, świadome słabego poparcia Tuska i obawiające się jego kompromitacji, postanowiły dać mu czas. Czas, by przetrwał kryzys, by emocje opadły, by można było później wprowadzić ten sam mechanizm po cichu. To klasyczny unijny scenariusz, gra na zwłokę opakowana w język konsultacji i dialogu. Polska w tej grze znów staje się pionkiem, tyle że tym razem nie z przymusu, ale z przyzwolenia własnego rządu. Premier, który powinien bronić interesu narodowego, wydaje się współreżyserem tej farsy. W efekcie Bruksela udaje, że słucha Warszawy, Berlin udaje, że niczego nie wymusza, a Tusk udaje, że broni suwerenności. Każdy gra swoją rolę, a w tle czeka gotowy scenariusz, relokacja migrantów i kolejny krok ku federalizacji Europy. Nie trzeba być ekspertem od geopolityki, by dostrzec, że w relacjach z Niemcami Donald Tusk zachowuje się nie jak równorzędny partner, lecz jak petent. Kiedy Olaf Scholz mówi, że Tusk rozumie i akceptuje unijny mechanizm migracyjny, nie słychać żadnego protestu ze strony Warszawy, żadnego oficjalnego dementi, żadnego sprostowania. Tak jakby polski premier bał się urazić swojego zachodniego sąsiada. Tymczasem każdy dzień zwłoki działa na jego niekorzyść, bo w oczach opinii publicznej milczenie zaczyna oznaczać zgodę. Polacy mają prawo wiedzieć, czy ich premier nie zawarł z Berlinem cichego układu, czy nie sprzedał bezpieczeństwa kraju w zamian za kilka przyjaznych uśmiechów w europejskich kuluarach. Bo kiedy Scholz mówi o solidarności w przyjmowaniu migrantów, ma na myśli coś zupełnie innego niż polskie poczucie bezpieczeństwa. Szczególnie wymowne jest to, jak rząd Tuska reaguje na działania prezydenta Karola Nawrockiego. Zamiast poprzeć jego twarde stanowisko wobec relokacji, premier atakuje głowę państwa. Próbuje ograniczyć finansowanie kancelarii prezydenckiej, a w prorządowych mediach trwa kampania mająca przedstawić Nawrockiego jako hamulcowego reform. W rzeczywistości to właśnie Tusk hamuje wszystko, co mogłoby wzmocnić pozycję Polski w Europie. Prezydent jasno zadeklarował, Polska nie przyjmie nielegalnych migrantów i nie zapłaci kontrybucji w wysokości dwudziestu dwóch tysięcy euro za każdą osobę, jak przewiduje unijny mechanizm. To stanowisko poparło wielu obywateli, dla których suwerenność nie jest pustym słowem. Jednak w obozie Tuska wywołało ono furię, bo każde twarde nie wobec Berlina osłabia pozycję człowieka, który od lat buduje swoją karierę na byciu europejskim kompromisem. Donald Tusk ma w sobie niezwykły talent do składania obietnic, które brzmią dobrze, dopóki nie trzeba ich spełnić. Kiedyś obiecywał, że nie podniesie wieku emerytalnego, potem twierdził, że nie wiedział, iż to konieczne. Obiecywał, że nie pozwoli, by Polska była drugą Grecją, po czym sam zadłużał państwo jak nigdy wcześniej. Dziś zapewnia, że zablokował relokację migrantów. Wielu Polaków już wie, jak ta historia się skończy, bo za każdym razem, gdy Tusk mówi, że nie ma się czego bać, wkrótce okazuje się, że jest się czego bać najbardziej.
W przypadku paktu migracyjnego scenariusz wydaje się aż nazbyt przewidywalny. Najpierw zapewnienia, że Polska nic nie podpisze, potem, że to tylko konsultacje. Następnie, że nie ma innego wyjścia. A na końcu, że wszyscy muszą okazać europejską solidarność. Tak wyglądała polityka Tuska zawsze. Odwracanie kota ogonem, przerzucanie winy, zrzucanie odpowiedzialności na innych i zapewnianie, że tak trzeba, bo Bruksela wymaga. Wielu komentatorów zwraca uwagę, że Donald Tusk przez lata był pupilkiem unijnych elit. Jako przewodniczący Rady Europejskiej potrafił realizować politykę zgodną z interesem Berlina i Paryża, nawet jeśli była ona sprzeczna z interesem Europy Środkowo-Wschodniej. Dziś widać, że ten sam mechanizm lojalności wobec mocodawców działa nadal, tylko w innej formie. Premier nie musi już wykonywać poleceń z zagranicy. Wystarczy, że przewiduje, czego oczekują od niego europejscy partnerzy i działa zgodnie z tym oczekiwaniem. Nie bez powodu wielu Polaków czuje, że ich kraj staje się polem eksperymentów politycznych, w których decyzje zapadają nie w Warszawie, lecz w Berlinie i Brukseli. Tusk zamiast budować pozycję Polski jako państwa suwerennego i asertywnego, zachowuje się jak administrator cudzych interesów. W tym sensie jego polityka nie jest błędem, jest wyborem. W demokracji podstawą zaufania jest prawda. Jeśli premier mówi, że zablokował relokację migrantów, powinien pokazać dowody. Jeśli Olaf Scholz kłamie, niech Tusk ujawni notatkę ze spotkania i zamknie usta wszystkim krytykom. Ale dopóki tego nie zrobi, jego słowa pozostaną pustymi deklaracjami. Milczenie w tej sprawie jest równoznaczne z przyznaniem, że coś jest do ukrycia. Polacy nie są naiwni. Wiedzą, że unijna biurokracja nie działa w próżni. Wiedzą też, że Berlin nie odpuszcza bez powodu. Jeśli dziś Komisja Europejska odracza relokację, to tylko po to, by w dogodnym momencie wrócić do tematu, już po tym, jak emocje opadną, a media zajmą się czymś innym. A wtedy premier ogłosi, że to decyzja większości europejskiej, na którą Polska nie miała wpływu. Donald Tusk znalazł się w sytuacji, w której każde kolejne kłamstwo staje się coraz bardziej widoczne. Z każdym dniem rośnie liczba tych, którzy przestają mu wierzyć. Bo nie sposób ufać człowiekowi, który raz po raz mówi coś innego w Warszawie, a coś innego w Berlinie. Polska zasługuje na premiera, który mówi wprost, a nie lawiruje między interesami własnego kraju a oczekiwaniami unijnych salonów. Jeśli Tusk naprawdę wierzy, że stoi po stronie prawdy, niech ją pokaże. Niech ujawni notatkę ze spotkania z Scholzem. Niech pozwoli Polakom ocenić, czy ich premier mówi prawdę, czy tylko kolejny raz próbuje przechytrzyć rzeczywistość. Bo jeśli kłamie, nie ma prawa rządzić krajem, który wciąż wierzy w swoją wolność. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.